Nikt nie lubi stać w korkach. Spóźniamy się przez nie do pracy, stresujemy się i tracimy nerwy za kierownicą. Mamy jednak rozwiązanie na ten problem. To innowacyjna technologia Community Traffic Online, opracowana przez pracowników Politechniki Poznańskiej i współzałożycieli NaviExpert, pozwalająca omijać korki i remonty, a tym samym szybciej dojeżdżać do celu średnio o 26%. System NaviExpert monitoruje prędkości, z jakimi poruszają się po drogach samochody użytkowników nawigacji oraz auta flotowe. Dane te są przetwarzane anonimowo przez serwery, dzięki czemu wiemy, gdzie jeździ się wolniej oraz gdzie tworzą się korki i którędy je omijać. Dzięki tym danym aktualne średnie prędkości na odcinkach drogowych przedstawiane są w postaci kolorów na mapach w serwisie korkosfera.pl oraz w nawigacji NaviExpert i zmieniają się w zależności od bieżącej sytuacji drogowej. Co to oznacza dla kierowców? Przykładowo, jadąc z Lubonia w kierunku Ronda Rataje w Poznaniu, trasą prowadzącą drogami głównymi dojedziemy na miejsce w 25 minut, pokonując 8 km. Wybierając trasę rekomendowaną, pokonamy tyle samo kilometrów, jednak na miejscu będziemy 9 minut wcześniej. Dzięki zaawansowanym algorytmom wyznaczania tras oszczędzamy średnio 26% czasu do tej pory traconego w korkach. Jadąc z nawigacją NaviExpert w przypadku wystąpienia korka, wypadku czy innego zdarzenia drogowego, technologia Community Traffic Online automatycznie przeliczy trasę, omijając zablokowany odcinek.
Sytuacja na drodze przed Tobą uległa zmianie. Aktualizuję trasę. Nowa trasa uwzględnia najnowsze dane o sytuacji drogowej.
A jak to się sprawdza w praktyce?
NaviExpert w testach Autoświata, jak i NaviExpert w testach, które robiliśmy wspólnie z redakcją Antyradia, zwykle wypadał bardzo dobrze. I o samej aplikacji, jak i technologii Community Traffic można naprawdę mówić dużo i to ciepłych słów. Oczywiście można także byłoby też ponarzekać, no bo pewne rzeczy zawsze można byłoby trochę udoskonalić. Dziennikarze będą pewnie zwykle zawsze mieli jakieś ale. Niemniej w przypadku NaviExperta i Community Traffic jedno nie ulega wątpliwości. Ta technologia naprawdę sprawdzała się na drogach na co dzień, jak i w naszych testach. I to sprawdzała się też w tym znaczeniu, że nawigacja omija korki i inne utrudnienia nie za wszelką cenę, tylko w bardzo przemyślany sposób.
Sebastian Sulowski, Tygodnik Motor. Wszystkie popularne programy do nawigacji satelitarnej mają funkcję omijania zatorów na drodze. Jeden z nich miażdży konkurencję. Który? NaviExpert zdecydowanie pokonał konkurencję. Na trasie wybrał boczne drogi, na których niemal nie było ruchu. W Warszawie i Łodzi także ominął utrudnienia. Udowodnił, że system omijania korków może działać. I to wyjątkowo sprawnie. Paweł Paczuski, redaktor naczelny Komputer Świata. Aplikacje nawigacyjne na smartfony mają gorsze mapy? Bzdura. Może Google Maps dużo brakuje do ideału, ale taki NaviExpert może zawstydzić większość P&D.
Wiem, bo używam go na co dzień podczas jazdy do i z pracy. I nie dlatego, że nie znam trasy, ale żeby ominąć korki i omijam z niewiarygodną skutecznością. Może wadą jest ciągłe korzystanie z internetu, a w wielu miejscach brak zasięgu? Mit. Droga z Warszawy do Gdańska to ledwie kilka pobranych kilobajtów, a z powodu dziur w zasięgu nigdy jeszcze nie zbłądziłem. Aplikacja sobie z tym jakoś poradziła. Ty także możesz skorzystać z technologii Community Traffic Online w NaviExpert i omijać korki zawodowo. Szerokiej drogi.